Siemaneczko, ziomeczki. <laughs> Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w tym pierwszym odcinku Sword and Sandals trzy. Mm, stworzymy sobie gladiatora, jakby co to ja już tu grałem trochę i stworzymy sobie gladiatora. Mamy tutaj wysokość, wagę, jaki body type. Może być, może być tam, no zobaczycie, może być szkieletem, może być yeti, może być golemem, frolariskiem, jakimś blobem, kobietą i zombie humanem. I chyba najlepiej szkielet wygląda. Zrobimy go sobie jak w Minecrafcie. Taki biały szkielet. O. I zrobimy tak. Będzie trochę chudszy. Będzie plus dwa speeda. Plus będzie plus jeden do pary i... A, bo nie, plus jeden do dodge'a. Do, do, do dodge'a. I teraz zobaczmy sobie fryzurki. Mhm. No fryzurki fajne. O, ta mi się podoba. Jeszcze włoski, kolor włosów, takie zwykłe włosy. Żeby to jakoś wyglądało. No. O. I uszy jakieś, nie wiem. O, takie demoniczne rogi mu walniemy. To będzie super. Dobra, Strength. Więcej damage'a z broni typu miecz. Yy, Vitality to wiadomo, więcej życia i po prostu więcej regeneracji. Yy, charyzma, no to polepsza nasze skille typu um, nie pamiętam jakie, ale coś tam polepszało. Intelekt, no to wiadomo, spele nam ulepsza. Agility to, że jesteśmy szybsi i lepiej jakby dodżujemy ataki. I chyba wejdę w... nie wiem, nie wiem co wejdę. Pójdę chyba w tak zwane na odwal, że pójdziemy dwa w Strength'a, raz w Vitality i dwa w Intelekta. Nazwiemy się Gówniak dwadzieścia trzy. Naszym okrzykiem bojowym będzie um, o. Nie zesraj się. A naszym zwycięskim okrzykiem będzie no i się zesrałeś. Dobra, kogo obchodzi historia. <laughs> Ta muzyczka. Zobaczmy opcje tylko. O, tu mamy. Ściszymy. Okej, mam tu różne bronie, jak widzicie. Za level. I one tu są na różnych damage'ach, co nie?
I na przykład bym kupił ten Wazaki, bo on jest od sześciu, od czterech do sześciu damage'a, czyli quick będzie mocniejszy niż ogólnie. Więc mi się wydaje, że to będzie dobry zakup i sobie kupimy. I tutaj właśnie mamy armor, bronie albo wszystkie itemy. Zakładamy naszą broń i mamy tu właśnie inwentory, mamy naszą książkę zaklęć, w której nic nie mamy. Mamy nasze statystyki i mamy tutaj talenty różne. Tutaj mamy szkołę walki taką, szkołę przetrwania, szkołę magii, no i szkołę teatralną, czyli no wiecie, pod gitary to będzie. Głównie tu mamy gitary do kupienia, tu mamy lasery, różne bronie palne, tu mamy y, tak samo jak tutaj, tutaj on ma y, siekiery, my tu mamy maczugi, tu są, no jak macie hełmy, peleryny i tarcze. U tego gówniaka możemy sobie kupić różne spele. Tutaj mamy właśnie te początkowe, te trzy początkowe sklepy tu są. I sobie kupmy, o, na przykład shoulder guardsy. One dają chyba najwięcej armora, armora na początek z tego, co kiedyś grałem, a grałem ostatnio chyba sześć lat temu w tą grę, no to trochę to pykło czasu. No i zawalczymy z tym Rios. Nice Boogeyman Tank, czyli jest tankowcem. Jest zrobiony pod H P. Nasz gówniak robi szarżę, odpowiada szarżą. Atakujemy normalem, walimy za dziewięć. On atakuje za siedem. Nie trafiliśmy. On zaatakował za siedem. Odepchniemy go. Prześpimy się troszkę jeszcze, żeby się zregenerować. On podejdzie. Walimy. Oj, sparował. Dobra. Trochę się odzyskaliśmy. Odepchnijmy go. Spróbujemy szarżą. Dała się szarża. My zdodżowaliśmy. Walimy normal. On nas odpycha. Szarża. Mam teraz Battle Trance, czyli po, mieliśmy double damage. Niestety straciliśmy szansę na double damage. Yy, teraz, kurde, nie możemy trafić. <laughs> Żaden z nas nie może trafić. O, wreszcie trafiłem. Spróbujmy power. Nie trafiłem. Trochę to był mój błąd, że próbowałem powerem tu zadziałać. A wiadomo, tu się uczy na swoich błędach. Oj, próbował na mnie naskoczyć. Ja też go tu próbuję coś z nim zrobić, ale mi to nie wychodzi za bardzo. Dobra, spróbujmy odejść. On będzie musiał podejść. My odejdziemy. On sobie podskoczy. My sobie odejdziemy na chillu. On podskoczy. Odepchniemy go.
Walnie w powietrze, sobie odejdziemy. On doskoczy. Odepchniemy go znowu. I znowu sobie cofniemy. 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 Ok, jesteśmy na krawędzi, więc teraz zamieniamy się miejscami. Zobaczycie coś pięknego. Pyk. Można go zrzucić, choć to jest trudne do zrobienia. Ale da się zrzucić typa. Tylko bym musiał to dobrze wykombinować. Aj. No i nas zabił niestety. No wiadomo, ta gra jest trudna na początku, ale to trzeba wymasterować, trzeba próbować. O, gówniak się zeszczał. No. Dobra, spróbujmy z tym. On ma tak samo jak my. On ma tyle samo armora. Miecz ma słabszy. Jeżeli chodzi o quick ataki, zapewne. Gościu jest magikiem. Gościu jest cholernym magikiem. Magików się tępi. Znaczy magików lubię, lubię być magikiem, ale ma takich magików początkowych się tępi. Przepraszam za... Się tępi takich magików sto procent, nie? Takich początkowych magików. Coś przegrywam na początku, ale to nic się nie stało, bo właśnie sobie kupujemy item. Nie, nie kupię sobie itema. Świetnie, nie kupię sobie itema, ponieważ nie mam pieniędzy. Dobra, spróbujemy z tym. On... Kolejny magik. Jak już mówiłem, nie idźcie. Od kiedy magia tak zadaje na początku obrażenia? Ja rozumiem troszkę obrażeń, ale dwadzieścia? To już trochę przesadza. Coś ten odcinek nie za ciekawy będzie. Początkowy. Dobra. Gościu ma łuk. Czyli jest najgorszym śmieciem. Bo ma łuk. O, jeszcze nas nie oszczędzi, jak przegramy. Dobra. Łucznicy akurat są najsłabsi na początku. Po jeden bierz, gościu. Ja cię mam w dupie, ja cię nie lubię. O. I nie będziesz już mógł używać swojego łuku. No chyba że będziesz umiał zębami. Idziemy w intelekt. I mamy ile? pięćset golda. Mamy drugi level, więc możemy coś sobie kupić. Na przykład kupimy sobie... Hmm.
Mm. Więc sobie tego... O! Piżamkę sobie kupimy taką. Więc tą piżamkę założymy. No i już jakoś to wygląda. Podobno on jest very difficult. No widać, że jest very difficult, ponieważ ma magię, ma wszystko. Czyli pewnie jest magikiem. Wiedziałem, jest magikiem. Jest po prostu zgniłym magikiem. Tfu! Jeszcze mnie dobił ham. I cannot be defeated. Dobra, gościu, bo się złamiesz w pół zara. Dobra, gościu ma cztery armora. Kolejny magik, no zobaczcie. Jak to jest magik, sto procent. Nie, dobra, ma łuk, jest łucznikiem. Co ja gadam, że magik? Przecież to jest łucznik. Ma łuk w łapie, który zadaje mało obrażeń jeszcze. Ale trafił, <laughs> jak zawsze. No znowu! O, zamieniliśmy się miejscami. Nie wiem, po co on chciał zamienić się ze mną miejscem. Może myślał, że jak zamieni się ze mną miejscem, to że będzie lepszy. Nie wiem. Ale cię nie lubię, gościu, za to. A masz. Został w brzusio mały skracz. No i się zesrałeś. No i zesrał się typ. Łatwo. Mamy trzysta golda, możemy sobie kupić. Co my możemy kupić? Eee, te wrapsy sobie kupimy. Oj. Coś. Albo nie, może nie wrapsy. Dobra, wrapsy se kupię. Um, kupujemy wrapsy. O. Się coś zgliczowało z tą grą. Ta gra lubi się czasami ścinać, więc jakby co to nie wina nagrywania, to wina tego, że ta gra lubi się ścinać i ogólnie jest bardzo wredna, jeżeli chodzi o dobieranie przeciwników. Power attack. O, udał się. Power attack. On odpowiedział powerem. Ja odpowiadam mu normal hitem. On critical hita mi zadał, chamskiego critical hita. On zaraz mnie zabije. Dobra, spróbujemy normal quickiem. Kurde, on mnie zaraz pokona tu. Dobra. Oj. No czemu? Czemu ten odcinek jest taki słaby? No jeszcze się gra ścięła, no o ja pierdykam. Nie, no ja nie wierzę. O, dziękuję.
Dobra, ciebie już pokonam, bo ty już jesteś easy. O, on nie jest magiem. Dobra. Dobra, on nie jest magiem, on jest wojownikiem jak ja. Dobra, dobra, dobra. Znaczy ja zaraz pójdę w magię, więc <laughs> będę magikiem. Bo lu- uwielbiam magików ogólnie. Magowie zawsze byli świetni, świetną kontrą na wszystko. Dobra, weź tam, gościu, um umyj skarpety se. A ja się uleczę. Fajnie. Ciekawe. Przepraszam za darcie się, ale po prostu się nie da. Po prostu się nie da w tej grze. Um, postarajmy się zadbać o coś, nie wiem, typu... To jest challenge'ująca walka. Jeżeli gościu ma wciul magiki, to tak. Nie. Ember. Ember nie ma magiki. On jest pałkarzem po prostu. Mażoretka się znalazła. Wali za dziesięć. Jest mocny. Ma dodge'a. Dobrego dodge'a. Będzie trudny do pokonania. Ale mam dziewięćdziesiąt procent szans na zadanie ci Quicka, który bije po siedem, więc zdechłeś, żegnaj, zdychaj. I się zesrałeś. Dobra, teraz pójdziemy sobie trochę w magikę. Magika Regeneration, a może pójdziemy tutaj. Trochę w Sword, trochę w Magika Regeneration. Ponieważ chcę być magikiem, jak już mówiłem. Tutaj mamy Little Fat Kida, mamy pierwszy Fireball jest za dziewięćset, okej, to trochę, trochę to nam zajmie. Dobra, zobaczmy z tym, co się je. Okej, typo jest magiem, jest jeszcze trudny. Zawali magię. Albo on próbuje udawać głupiego, albo jest głupi. Bo innej rzeczy nie ma na niego. Albo on daje, albo on daje pajaca, albo on jest po prostu pajacem. Czasami czas... Przepraszam, że drę mordę do mikrofonu, ale próbuję z dźwiękiem, żeby wiecie, żeby dźwięk był dobry i żebym nie darł tak ryja, tylko żebym był ciszej. Ja próbuję po prostu, bo z mikrofonem moim, nie wiem, czy coś jest nie tak z tym mikrofonem, czy... Czym on mnie zabił? Czym on mnie zabił? Czym on mnie zabił? Powietrzem? Czy on mnie powietrzem zabił? Co powietrze jest takie silne?
Kurde, to gościu z Chin chyba był. Wiecie, taki łatwy target na dzisiejsze czasy. Jezu, ja dzisiaj mam masę faili, masa faili. I to nie będzie tytuł odcinka, bo już mam taki jeden odcinek masa failów. Z Isaaca. Polecam obejrzeć, bo, bo, bo się uśmiałem. O, ja też walnąłem w powietrze i gościa trafiłem. O, jeszcze masz, nogę ci uciąłem. Fajfusie i na wózek lecisz, albo nie wiem. O, nie ma muzyczki nawet. Wiecie, nawet taka niezręczna. Chodź. Aż się prosisz. Masz... Masz laser guna, aż się prosisz. Aż się prosisz, typie. Żebym przegrał z tobą. O to się proszę. <laughs> Nie, żartuję. Śmieszne. Ciekawy żart. Beka. Beczunia, wygrałem. Mimo że dwa H P mam, ale wygrałem. No i się zesrałeś, przyjacielu. Klikamy, wychodzimy, zobaczmy, ile mam golda. <gasps> Tak, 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 tak. Chodź tu. Chodź, mamy cię. Mamy pierwszego naszego spela. I ten spell nam załatwi wygraną. Tak mi się wydaje. Dobra, zobaczmy na ciebie, Floriasku. Masz dziewiętnaście H P, <laughs> aż się prosi, no. Za dziesięć go biję. Za dziesięć. Teraz to już jestem dobrym magiem. Nie, dobra, to już jest wygrane. Ja już tu wygrywam. Spokojnie. Początek był słaby, ale teraz jest dobrze. Teraz udaje mi się. No i się zesrałeś. Easy, easy. Idziemy w Vitality. Dwa, bo mag powinien mieć dobre H P. Znaczy magowie zawsze mają słabe H P, ale mój mag musi mieć dobre H P i mamy czterdzieści cztery H P. Trochę słabo, no ale doro. Do, dobra. Dobra. Spróbujemy... O, z tobą. Widać, że jesteś owcą, która atakuje włócznią. Okej. O, za trzy już się leczymy takim sposobem. Dobra. Gościu też jest magiem, widać, tylko trochę słabszym magiem. Ale też magiem, czyli swój na swojego trafił. A, bo włócznia. To wszystko mówi, on jest jakimś szamanem. Szaman, szaman, wszystko pod kontrolą. <laughs> Nie, dobra, nie, stop. O, i teraz zobaczycie, jak on się pali.
Popiół. No i się zesrałeś. A i nie mamy żadnego e, tego no, no change in your e, alignment, ponieważ zabiliśmy go magią. Czyli o, bambusowa czapeczka. Multi miał taką, e, jak e, chyba Stanley Parable nagrywał, czy coś takiego. To on miał taką właśnie czapkę na głowie. Dobra, bo kliknąłem yes i chyba się gra ścięła, a nie chcę, żeby mi ją wywaliło. Bo jeżeli mi ją wywali, to będzie źle. Będzie bardzo źle. Yy, I będę płakał. Hmm. Gra się ścięła. Poczekajmy. Poczekajmy jeszcze chwilkę. Zaraz się naprawi. Ja wam mówię. Mhm. Jeszcze trochę. To będzie długi, długa noc. Fajnie się spało. O, gra dalej nie działa. No cóż widzowie, ja nie wiem, co się z tą grą stało. Pewnie będę musiał Alt F cztery robić, bo gra się nie chce odciąć. Dobra widzowie, udało mi się wrócić, tylko mam problem. Nie, mam spela, dobra, myślałem, że spela straciłem. Oj, zmienili się przeciwnicy, dobra, czyli tamtego mi uznał chyba za wygraną, bo hajsu ma więcej. Żegnam. <laughs> O Boże, jakie to jest piękne. Dobra, szarża. Troszkę za daleko był. Quick attack. No i zdychasz. Rączka ucięta.
No i się zesrałeś. Mhm. Mam czterysta golda. Zobaczmy, co mogę kupić. O, mogę co sobie kupić. Dobra, kupmy. Na co to jest? To jest na łapki. O, świetnie. Dobra. Spróbujmy. Co to jest? Fearful Prisoner. Spróbujmy. O Jezu. O, o, mag. Też mag. To jest mag sto procent. Mhm, mag. Jest magiem. Dobra. G G. Bijemy się z magiem. G G. G G. Jak z magiem się bić, to się nie da. What the fuck? Zatańczyli razem. Śmiesznie. A spróbujmy jeszcze raz. Tylko teraz szarżujemy. Leć. Tylko nie wal magią. <laughs> O, już zawalił. Dobra, to już po mnie. Mhm, do widzenia. Po mnie. Battle Trance, dobrze. Nie, źle. Mhm. Dupa. Blisko. Jedno H P mu zostało. Gdyby on się nie odleczył, byłoby dobrze. Ostatnie podejście, ostatnie podejście. Albo nie. Jeszcze d-, jeszcze dwa podejścia mi zostały. <laughs> Jeszcze dwa podejścia, proszę. Bo go się da. To się da zrobić, ale to jest trudne. Da się, ale to jest trudne. Dobra. Kurde. Po co ja marnuję? Dobra. Shit. Dobra, już po mnie. Już, już mnie dobił. No już po mnie, ten, dziękuję, dobranoc. Mhm. To już mój koniec.
Jeszcze poniżyć mnie chciał, no co za gnida. Ty, on mnie zostawia? Ty no przyjacielu, zabij mnie do końca. No dziękuję. Myślałem, że on walnie quicka za pięć nagle. Ja go dobiję magią. Dobra. Jeszcze dwa podejścia. Jeszcze te dwa podejścia mam. Ostatnie dwa podejścia. Magia wleciała w niego, dobra. Dlatego lubię być magiem. Bo na początku, jak masz takiego słabego typa, a masz magię już dobrą, to możesz go tak zniszczyć, jak właśnie on niszczy mnie. To jest smutne, że on mnie tak niszczy. Dupa. Dupa, wiedziałem, że to dupa. Dobra, lecimy. Gladiator, gladiator. <gasps> Dostał wrzaskiem, dostał wrzaskiem, dostał wrzaskiem. Ale już tak po mnie. Ale ładny był ten atak początkowy. Tym krzykiem. Ale ładnie on dostał tym krzykiem. To było piękne. Ale już wiem, że po mnie. Bo jebany dodżuje już. Z dupy. Mhm. Zarzucił spela już po mnie. Jest! O Boże! Woo! Udało się! I teraz Fearful Prisonerze Sword and Sandals dwa za te wszystkie poniżenia zostaniesz poniżony bardziej. Odci odciąłem ci łapsko, którym rzucałeś na mnie te firebole i się zesrałeś. Easy! Magika. Miecz. Udało nam się. Ludziska, udało nam się. Jezu, jakaś świnia. Dobra. Kupmy sobie tylko jedną rzecz. Który my mamy level czwarty, nie? Czwarty mamy. Katana. O, tak, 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 tak. Dawaj mi tą katanę. I coś tutaj na, pro, na poprawę humorku. O. To dziesięć armora, to jedenaście. Dobra, to to sobie kupimy. Bo to jest bardziej opłacalne. Plus sto. I sobie sprzedamy ten mieczyk. Okej, mam czterysta golda i chyba sobie już nic nie kupimy.